Poważnie.
Witam Państwa serdecznie na debacie dotyczącej funkcjonowania samorządu uczniowskiego organizowanej przez społeczność Gimnazjum numer piętnaście w Łodzi. W związku z tematem naszej debaty będziemy toczyć dyskusję na przedstawiony temat. Jak zorganizować pracę samorządu uczniowskiego, żeby włączyć w jego działania jak największą liczbę osób.
Niezmiernie zadowolona, że zostałam zaproszona tutaj do Państwa i mogę brać udział w debacie na tak dla Was ważny temat. W momencie, kiedy otrzymałam zaproszenie, od razu pomyślałam, dlaczego taki właśnie temat i skojarzyłam, skojarzyłam fakt, że w tym roku obchodzimy przecież dwudziestolecie samorządu terytorialnego w Polsce. To już dwadzieścia lat od reformy i można powiedzieć, że to długa historia samorządu i samorząd świetnie sprawdził się w Polsce. Możemy śmiało powiedzieć, że samorządy lokalne w Polsce są jednymi z najsilniejszych w środkowej Europie.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie, przede wszystkim Pani Dyrektor, ale również Wam, bo w końcu zaproszenie otrzymałem od samorządu szkolnego, czyli od Was, od, was, od Waszych przedstawicieli. Może tutaj są przedstawiciele samorządu szkolnego, nie wiem. Natomiast chciałbym podzielić się swoim spostrzeżeniem w ogóle na temat samorządu szkolnego. Temat jest mi tak samo bliski, jak i daleki, ponieważ może trochę dziwnie brzmi, ale tak jest, ponieważ nigdy nie uczestniczyłem w pracach samorządu szkolnego w, tej, w tym zakresie, że byłem przewodniczącym szkoły, czy klasy, czy też sprawowałem funkcję zastępcy. Natomiast mogę powiedzieć, że my w Młodzieżowej Radzie Miejskiej, czyli instytucji, która ma za zadanie reprezentować młodzież gimnazjalną i ponadgimnazjalną przed władzami, stykamy się z samorządem terytorialnym. Przede wszystkim organizujemy konkurs Szkoła Samorządności dwa tysiące dziesięć. W ramach tego konkursu wybierzemy najlepszy samorząd w Łodzi i nagrodzimy go cennymi nagrodami.
Zarząd czy parlament? Zarząd, istotą demokracji jest to, że przedstawiciele decydują o losach, no, w tej sytuacji szkoły. Więc robi, tworząc parlament, musielibyśmy stworzyć dużą liczbę uczniów biorącą w tym udział, a nie, nie ma takich wielu uczniów, którzy chcą. A zarząd, z każdej klasy są, do, o ile wiem, do samorządu wybierani przedstawiciele.
I z każdej klasy powinno być dwóch albo trzech przedstawicieli, którzy czynnie biorą udział w pracach samorządu i powinni decydować, tak, bardziej niż teraz, ponieważ teraz praca samorządu jest, no, jakby to ująć, mało efektywna.
Wydaje mi się, że jeśli jego uczestnicy zostaną odpowiednio zmotywowani do tego, żeby wyrażać swoje zdanie, to każdy powinien mieć takie prawo i każdy powinien mieć możliwość wyrażania tego zdania, a wiadomo, pośrednicy, yy, którzy właśnie są naszymi łącznikami, jest to trochę ograniczony bardziej sposób yy, przekazywania opinii.
Moim zdaniem jak najbardziej można to pogodzić. Parlament szkolny mógłby być wybierany raz do roku i być zwoływany dwa, trzy razy w przeciągu roku szkolnego. Parlament szkolny powinien pełnić władzę ustawodawczą, czyli uchwalać wszelkiego rodzaju pomysły, zajmować się tym, wydawać raporty i powinien być wybierany zarząd szkolny, w skład którego powinien wchodzić przewodniczący i pełnić władzę wykonawczą, czyli interesować się sprawami uczniów i bieżącymi sprawami.
Pomysł Artura jest, uważam, bardzo dobry. Powinno się jak gdyby wnieść takie założenie do ustawy, do statutu, że można odwołać w jakiś sposób łatwy przewodniczącego, jeżeli jego postawa nie jest odpowiednia.
E, oczywiście jednak e, zgadzam się z kolegą Arturem, że e, powinniśmy mieć prawo do mm, możliwości przeprowadzenia referendum, w którym moglibyśmy odwołać e, źle działające organy naszego samorządu.
Mają z czymś problem. Nie wiedzą, jakie mają do końca prawa, co im wolno, a czego im nie wolno. I wydaje mi się, że powinna być to osoba w miarę obiek- tak, obiektywna, która y, mogłaby nam pomóc. Pomóc y, w rozstrzygnięciu naszych sporów na przykład z nauczycielami.
A no właśnie, kto miał być tym rzecznikiem, kto miałby być tym rzecznikiem? Uczeń czy nauczyciel? Proszę.
Bez sensu było, gdyby był nauczyciel, ponieważ to nie byłoby obiektywne. Uczeń myśli inaczej niż nauczyciel. I nauczyciel, jakby nie patrzeć, nigdy nie zrozumie ucznia i tego, co chce przekazać.
Moim zdaniem rzecznikiem praw ucznia powinien być nauczyciel, osoba dorosła przede wszystkim, która reprezentuje nas wszystkich, bo mamy już samorząd szkolny, przewodniczącą, przewodniczącego, który decyduje, ale jednak przydałaby się osoba dorosła, która współpracuje z nami, wspiera nas. To powinien być taki adwokat ucznia, który zawsze nam pomoże, udzieli jakąś radę dotyczącej na przykład ilości klasówek w tygodniu i rozwiąże wszystkie problemy.
Czyli taki odpowiednik rzecznika praw obywatelskich w naszym kraju.
Dokładnie.
Którego nie znamy. Jeśli już wybieramy nauczyciela, to powinien być taki nauczyciel, który uczy wszystkie klas, wszystkich klas, tak jak w naszej szkole, na przykład pani od geografii.
Prowadzić takie radio szkolne. I tutaj mówiliśmy o kosztach. Podobno mm, koszty nie były tak wysokie, ponieważ znaleźliby się sponsorzy. Jeżeli puszczalibyśmy konkretną stację, to ta stacja prawdopodobnie byłaby naszym sponsorem, przekazałaby jakieś fundusze. Po drugie, w szkole mamy około czterystu uczniów. No i myślę, że nie wiem, jak duże są koszty sprzętu radiowego, głośników, ale myślę, że jeżeli każdy by się złożył, nie przekroczyłyby one jakiejś normy, jakie można pokryć. Co do jeszcze mm, gazetki, tutaj y, mówi się, że media właśnie są czwartą władzą. No i może by jakoś spróbować, żeby w szkole też taka czwarta władza funkcjonowała. Ta gazetka, ja też byłem redaktorem jakiś czas, ona jest właściwie stale filtrowana i nie wiem, czy udałoby się tam włożyć informacje o samorządzie, które nie są do końca zgodne z poglądami, jakie powinny być.
E, to znaczy, e, chodzi ci o to, żeby nie było to tak jakby robione pod nauczycieli, tylko bardziej pod
No to jest ważne.
No właśnie, bo to jest tak...
uczniów. No to jest odwieczny właśnie problem naszej gazetki, to, że gazetka jest w dużej mierze robiona pod nauczycieli, pod konkurs, pod kuratorium, a nie pod to, co uczniowie chcieliby w tej gazetce czytać, o czym chcieliby wiedzieć.
To jest... Powiedzieć.
Mamy napisane wiele artykułów, kontrowersyjnych felietonów, które naprawdę mogłyby Was zainteresować, ale niestety one nie przechodzą przez korektor nauczycieli, tak?
Filtrację.
Zawsze powinno, mm, powinno się wybierać osoby właśnie znane, zaufane, gdyż no, przy braku, przy braku znajomości, braku zaufania, e, no, ta współpraca jest na pewno nie, nie aż tak, nie aż tak em, zorganizo- zorganizowana i no, ścisła, i więc zawsze to jest takie jakby zdezorganizowanie całego, całej struktury samorządu, więc powinno, powinno so, powinien sobie sam wybierać.
Proszę, Arturze.
I jeszcze chciałem powiedzieć właśnie co do, jeżeli zastępca miał być wybierany przez samego przewodniczącego, to tutaj będą kolejne kłopoty dla przewodniczącego. Po pierwsze, mm, może wybrać osobę, którą lubi, z którą się przyjaźni, a ta osoba może w ogóle nie znać się na rządzeniu szkołą, na tym, co można zorganizować.
Skoro wybieramy przewodniczącego, to oczekujemy od niego, że jest odpowiedzialny. No i jeśli taki jest, e, jeśli, em, jeśli zdaje sobie sprawę z powagi jego, jego stanowiska, to tutaj myślę, że nie ma problemu, że wybierze sobie swoją przyjaciółeczkę, czy, e, czy po prostu kogoś, który, z którym mógłby, mógłby pogadać. A jeśli, jeśli nie zdaje sobie z tego sprawy, no to przecież mówiliśmy o tym, że możemy go zawsze, zawsze możemy go odwołać.
Wybieranie zastępców przez przewodniczącego będzie prowadziło raczej do kłopotów, ponieważ, yy, ponieważ za, z, zrodzi się problem, yy, dlaczego chociażby mnie nie wybrałeś, prawda? Dlaczego nie ja, dlaczego on, yy, czy ona.
Jest to akcja mająca na celu zintegrowanie młodzieży z różnych klas naszego gimnazjum, lepsze poznanie się, polepszenie relacji między nimi i nauczycielami, a także rodzinami uczniów i mieszkańcami osiedla. Zaangażowani są w to wszyscy nauczyciele, uczniowie, dyrekcja. Zarabiamy, organizujemy wspólną, samodzielną zabawę, zarabiając przy tym pieniądze na potrzeby szkoły.
Muszę powiedzieć, i to szczerze, że zrobiliście na mnie wielkie wrażenie. Nie było momentu, żeby ktoś nie miał podniesionej ręki do góry i nie czekał do e, momentu, kiedy będzie mógł zabrać głos. Uwierzcie mi, że możecie być wzorem dla innych samorządów i innych szkół. Debata była naprawdę na wysokim poziomie.
Dziękujemy naszemu ekspertowi. Dziękuję Wam, drodzy koledzy i koleżanki. Jak widzieliśmy, jest bardzo dużo wniosków. Była to pomocna debata. Przywitajmy naszych ekspertów brawami.